Ceny energii w Europie rosną do rekordowych poziomów. W Europie Zachodniej, na przykład w Wielkiej Brytanii, już zbliżyły się w pewnym momencie nawet do 9300 zł za megawattogodzinę, kiedy w Polsce to było 200-300 zł. U nas zawsze ta energia była droga ze względu na zależność od węgla, która mściła się wyższymi cenami wytwarzania tej energii przez politykę klimatyczną, emisje CO2 są coraz droższe. Natomiast ten kryzys, z którym mamy do czynienia obecnie, spowodował, że te ceny w całej Europie rosną i okazuje się, że czasem w Polsce jest taniej, w tej Polsce, która wytwarza z węgla, ale jest to trend krótkoterminowy wynikający z faktu, że gospodarka odzyskuje siły pomimo zbliżającej się czwartej fali pandemii. Gospodarka przyspiesza, potrzebuje coraz więcej energii. Tymczasem wszyscy zacisnęli pasa w okresie najbardziej restrykcyjnych ograniczeń pandemicznych w 2020 roku. Ograniczali plany inwestycyjne, ograniczali plany produkcyjne i mamy wielki popyt, który nie spotyka się z odpowiednio wysoką podażą także energii elektrycznej. Stąd ten wyż cenowy właściwie każdego medium, nie tylko energii elektrycznej, ale też węglowodorów, węgla, stali, wszystkiego. Produkujemy za mało, żeby poradzić sobie z tak lawinowym przyspieszeniem zapotrzebowania, które jest dobrym sygnałem, bo gospodarka znów zaczyna działać pomimo koronawirusa, ale musimy przejść przez to wąskie gardło okresu zimowego, no bo zima także zwiększy zapotrzebowanie na surowce, także na energię elektryczną, która jest coraz częściej używana do ogrzewania.